Nie, nie, ale czekaj, i jeszcze z komanderem, że byłby dźwięk, cała bomba na mnie i je buduję i teraz wszyscy.
Za dziesięć sekund mogę rzucić tego, Great Sworda.
Czekaj, aż jakiś random przyszedł do nas, kurwa, co my robimy?
Dobra, ja spadam, trzymajcie się.
No na razie.
Cześć.
Cześć.
User disconnected from your channel.
O, baner wojenny już w ogóle.
Po co baner?
nie, Nic nas nie pokona, nic nas już nie pokona.
Teraz nie wiecie,
Masz randomie. Patrz, random się bo...
Na razie trzynaście osób jest na liście.
jakiś lo...
Rzuciłem G S-a.
Na liście, która przecho którzy przechodzą?
Ja
Czy...
Tak, tak.
O.
Iceball.
No to Budu pewnie też się dopisze.
nie, To nie, nie tak źle.
chociaż... Chociaż nie wiem.
Gotowi jesteście?
Tak.
Tak.
To trzy, cztery.
Tam jeszcze nie było tego. Hadesa i Persefony z nami, oni też przejdą.
no, Oni na pewno przychodzą.
Werwela też się namówi, spokojnie.
Werwel też przejdzie.
Armii to...
Od, od tych ludzi.
Proszę?
Czy
mówiłeś, Pain?
A mówiłem, że muszę mieć tą odpowiedź od tych ludzi.
No tak, tak.
No to to wiadomo. Ty nagrywasz to?
To nie, to na YouTube'a dawaj.
Mam mete... O, te właśnie.
Meteory też mam, mam już meteory.
Dawać ten najpierw, Empower.
Dacie Ice Ball.
Już rzucam.
Albo kilka. Żeby każdy miał.
Proszę, Ice Ball.
Leci.
Leci Ice Ball. I czekaj, same Ice Ball teraz.
Dobra, same Ice Bally. To gotowi wszyscy?
Tak.
Trzy, cztery.
Kurwa,
Jak to wygląda?
Jak lawina!
Dobre. dziesięć sekund cooldown.
dziesięć sekund, no.
Kolejny random.
No patrzę, co się dzieje, nie?
Dobra, odliczę, odliczę.
Jak w G-Commandera.
Trzy, cztery. Nie wierzę, co to jest.
Ale Greatsword y, nawala po tym, po, po okręgu, nie?
No, Greatsword, nie, Greatsword chyba po okręgu nawala, nie?
No, najle najlepiej będzie wyglądało to połączenie meteory i Iceball, nie?
To ja mogę rzucić komuś łuk.
Ja też już mogę rzucić.
Rzucam łuk.
Dajcie icebalły, icebalły.
Łuk.
I, mete- i przełóżcie się na meteory.
A, to ja będę na meteorach, dobra.
Dobra. Gotowi?
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Ja mówiłem.
Ja mówię.
Ale raz daj mi, raz.
Kurwa, ale tu na kurwia w tym kącie, Jezu.
No nie.
Bombę mamy dobrą.
<laughs> Zblastował, lol.
Dawaj Seba też, łuk dostaniesz, będzie zabijać.
Ja mogę Great Sworda rzucić, jak ktoś chce.
No ja też, łuk mam za piętnaście sekund.
<laughs> We do something or still nothing. Ej, i dawajcie za chwilę, ej, napiszesz im rozpierducha, napiszesz ten full D P S on me.
A, ale przeżyłem.
Nie mogę.
Rzucam Iceboła.
A, ale po niemiecku.
Też rzucam Iceboła.
Co same Iceboły czy Meteor plus Iceboł?
A same Iceboły fajnie wyglądają.
Oboje.
No, weźmy same Iceboły.
Ja mówię, please.
Dobra, tylko napisz najpierw full D P S on me.
Mm.
No.
No dobra.
Odliczaj.
Czekaj.
Trzy, cztery.
Kurde. Co to jest?
Ej, wie ktoś, czym się różnią y, te staty Cavalier od Knighta?
Je.
Kawaler ma Ferocity, a Kawa Knight ma Power, Precision, Toughness.
Jeszcze raz możemy, szybko. Trzy, cztery.
A, dobra, dobra. Czy jeden ma Ferocity, a drugi Precision?
Tak.
Dobra, następnym razem jak będziemy się bili jakimś zergiem, to wprowadzimy go w to miejsce i zaczniemy naszą taktykę. Tak.
Tak. Ej, po, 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 popłakałem się, serio.
Chyba nie polubią naszej gildii.
A to macie zamiar robić tę misję?
A właśnie, robimy tę misję czy nie?
<laughs>
Chyba tak jakoś nie.
Ja się zawijam, cześć.
Chyba... Cześć, cześć.
No, cześć.
Cześć.
User disconnected from your channel.
Na razie.
Stoicie tam jeszcze?
No kurwa, cały czas.
Tak.
Burzymy górę.
Sekunda. No dla was niespodziankę. To nie wiem, czy trafię.
Idziesz kolejnym elkiem?
Nie.
Blast.
Anyone have normal commander.
Patrzcie komandera i powie, że
Wariant.
Ej, strzelają z tryba do nas.
Co?
No.
Kto?
No leciał przed chwilą. Leci, patrz, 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 patrz.
No.
To ty
Nagrywaj. Nagrywaj.
No to ja.
User in your channel timed out.
To Zigrin ładuje.
A trafisz w nas? Bo na razie nie trafisz.
Nie, ale Weź, weźcie, wyłączcie taga i nie piszcie na tym, na teamowie. Musisz trochę w lewo i słabiej.
No.
Ja tu do was mówię, a mam mikrofon wyłączony.
No tak. Typowy wariat, nie.
Teraz?
Trochę mocniej, trochę mocniej.
O, teraz było idealnie chyba.
Troszeczkę mocniej.
Nie, troszeczkę mocniej.
No.
O, o, o.
Wyżej?
Prawie.
Mocniej, ciut mocniej, ciut.
Ciut mocniej, no.
Trening celności.
To wszystko treby, ja.
Ej, budujemy balistę, trzeba trzeba skontrować.
A budowałem go chyba z dziesięć minut.
O, to pierdoli.
Yeah.
Dołek.
Dawaj, pej, o słuchaj, cicho, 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 teraz y, Dani, ty będziesz nagrywał. My wypierdolimy wszystkie meteory, a Zigrin musi w nas balisty trafić. Taki kurwa mega fire.
Ej, to czekaj, to muszę zobaczyć, czy trafię jeszcze raz.
Dobra, a ja rzucę...
Rzuć krową.
Ej, z boły jeszcze rzucę.
Czekaj, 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 ale, ale daj mu spróbować. Czy, czy będzie umiał trafić.
No, no tak, to jeszcze ice boły rzucę dla tych, co tu są.
No jest, dobrze, dobrze.
Umiesz, kurwa, jest dobrze, jest dobrze.
Okej, krową czy czym?
Nie, normalnie.
Normalnie.
I ja z meteorów będę
Ice
Idę.
nakurwiał.
To ja będę mówił.
czekaj.
Ty mów, no.
Ale czekaj, bo
To
Jeszcze jeden ice ball.
chcę być na filmie.
Naciągam.
Ja chcę być na filmie.
I uwaga, będzie lecieć, leci. Może za mocno, nie wiem.
Teraz, teraz.
O,
Trochę za mocno.
Przeleciało górę.
Ja chcę być...
To próba numer dwa.
Poszło.
Ale masz tu wariat, bierz łuk. Jak skaczesz gdzieś tam.
Dobra, za, zaraz ja ci powiem, kiedy ładować.
Zaczekaj, bo cooldowny.
Jestem.
No właśnie, dwadzieścia
Dobra.
Ile macie na meteorach?
sekund. piętnaście.
piętnaście sekund.
dziesięć ja mam jeszcze.
Okej, okej.
Dobra, macie?
Tak.
Trzy. Ja mam
Okej, naciągaj,
Ładuję.
dwie.
naciągaj, tak.
Leci.
Leci bomba.
Teraz, teraz, teraz.
Kurwa, o!
Yeah.
I dawaj to, Dani, ja, to, ja chcę to jutro na YouTubie widzieć.
Ja też.
<laughs>
Dobra, zaczynam treba tego. Znaczy kipa treba.
Idioci z R H. <laughs> Taki tytuł. <laughs>
Best safe spot.
<laughs> A ty teraz będziesz tego tryba kipa trybował?
No. Sięga. Znaczy na pierwszego walla.
Dobra, Dani, to jutro, jutro będziemy na YouTubie, chcę, ja to chcę zobaczyć.
<laughs> A, czy nie zginę jak tu skoczę?
Na główkę?
Ej, uwaga, wszyscy popełniamy samobójstwo.
Nie zginiecie.
Trzy. No wiem.
Trzy, dwa, jeden, już.
Cztery. Kurde, szkoda, szkoda, że się nie ginie.
Przecież to nic nie da.
To nic nie da, bo to procentowy ten, hapsa odejmuje. Jakoś procentowo.
No ale żeście się wbijali w górę, czy nie?
Tak, tak, wyskoczyłem w górę.
U, komander jakiś jest.
I co, nie zajebało ci hapsa?
Nie,
Elkie?
Tak, ale trzy tysiące mi zostało tylko.
zaje...
Ale zostało.
Powiedz mi, Olome, ile masz teraz H P?
Bez jedzenia sześć, szesnaście.